Elo, elo widzowie, jestem Marcel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z GTA Prawdziwe Życie. Zostawcie suba i lajka, bo się dla was staram, a wy nie doceniacie. Szef wziął nasze auto, żeby nam naprawił. A czy on je naprawił? Nie wiem. Trzeba do niego zadzwonić, a nie, mam do niego numer. Czekaj, to dzwonimy. Halo, szefie.
Halo.
No, halo, gdzie szef jest z tym autem?
Ja na parkingu przed kasinem.
Tam gdzie wtedy, wczoraj.
Tak, tak.
Dobra. Widzowie, więc idziemy na parking przed kasynem, bo tam czeka chyba naprawione auto. Siema, szef.
Siema, siema.
Naprawione jest?
Tak, tak, wszystko działa.
Nówka sztuka nie... Funkiel sztówka nieśmigana.
Tak, tak.
Dobra, szefie, to jak co, to dzwoń. Czy masz teraz jakąś robotę?
Dobrze, dobrze. Jak chcesz, to ze mną możesz podjechać po ochroniarza.
Łoto, aż szef taki bogaty? Że ochroniarzy?
Tak, tak.
No to mogę podjechać, a daleko to stąd?
Kawałek.
A jedziemy czyim autem, czy może helikopterem?
Moim.
O, które to?
A tutaj stoi.
A, dobra szefie, to zaznacz, gdzie mamy jechać. O, tu napęd. Masz kilometr stąd?
Tak, tak.
O to cabrio, czy kabriolet?
Tak, tak.
Szef sobie chce z daszkiem jechać, czy bez?
No nie wiem, jak chcesz, jak chcesz. Ale ładnie słońce świeci, więc nie potrzeba.
Dobra, to jedziemy bez daszku.
Tak, tak.
To dobrze, Boże, co to tak lata bokiem? Ile to ma kuca?
Nie pamiętam.
Oj, szefie, co szefa aż tak nie lubią? Że każde auto skręca w nas. Dobra, szefie, już podjeżdżamy pod... Nie wiem, co to jest. Tu?
Tak, tak.
To szefa klub nocny?
Tak, tak.
Każdy się tu wola, ja nie wiem, co tu takie kolejki, czy oni nawaleni aż tak? To ja poczekam, szef się dogada. Widzowie.
Witam cię.
Co oni tak szybko się dogadali? Ale poszedł. Dobra, szefie, to gdzie, co teraz robimy?
Muszę załatwić jedną sprawę z gościem. Weź tutaj podjedź.
Boże, aż tak daleko? Szef sobie wyklepie to auto.
Tak, tak.
To dobrze, bo... To nie ja, to nie, szefie, to nie moja wina, on mi skręcił. Dobra, widzowie, ja nie wiem, co on chce zrobić z tym gościem, ale... Szybko on ma to Porsche.
Tuningowany jakiś, w sumie on jest właścicielem tych warsztatu tuningowego. Jedzie tego jego ochroniarz. To widzowie, co ten szef od nas chce, że ochroniarz za nim jedzie w ogóle? Nie wiem, on się dorobił jakoś. Bardziej w garniturku odwalony jak szczur na otwarcie kanału. W ogóle pod warsztat tuningowy? Pewnie to jego warsztat. No już, szefie, jesteśmy i co szef chce?
No dobra, dobra, musimy wybić konkurencję.
Co, auta mamy im porozwalać?
Tak.
Ja nie, ja mam tylko pistolet, to szef rozwala, ja poczekam.
Dobra.
Dobra, widzowie. O kurde, jak to buchnie, poczekaj, ja przejadę. O, oni chyba chcą podpalić to, ale jak to wybuchnie. Dobra, pomogę im, wezmę kija baseballowego i przywalę raz. Dobra, widzowie, uciekamy stąd, powypalali wszystkie auta, ja nie wiem. Szefie, gdzie teraz?
Teraz to masz wolny dzień. Później zadzwonię.
Dobra, co, mam, gdzie mam szefa wieźć? Do kasyna? Znaczy ja mam tam auto, to jadymy do kasyna. Dobra, szefie, podwiozę szefa. A mam pytanie, nadal mogę mieszkać w tym domu?
Nie, nie, ja już mam dla ciebie załatwiony dom.
Dobra, szefie, to gdzie jest ten dom?
Niedaleko, niedaleko.
A to auto działa? Bo nie wiem w końcu. Bo słyszę...
Nie, nie, jeszcze części nie doszły wszystkie, ale możesz pojechać z moim ochroniarzem.
A on wie, gdzie jest ten dom?
Tak, tak.
Dobra, to jak co, to szef dzwoni.
Dobrze.
Nara. Dobra, ochroniarz, ja ci... Wiesz, gdzie jest dom, czy nie? Chyba nie wiesz. W sumie ty nie mówisz nic, to nie słyszałem twojego głosu, ale dobra. Dobra, widzę, wbijam nawigację, jedziemy do domu i widzimy się, jak będziemy dojeżdżać do domu. Dobra, widzowie, już dojeżdżamy. Jakieś auto, nie wiem, czy to... Szef jakieś tu auto zostawił. Pewnie nie moje, ale... Dobra, klucze ciekawe, czy są. O, klucze. Dobra. Klucze tam były, dobra, to wchodzimy do tego domku i zobaczymy, jaki jest w środku. Oby... Nie no, z daleka to on ładny jest. Oby był chociaż dobrze wyposażony, żeby była jakaś kuchnia. Oj, ochroniarz wszedł. Nie no, kuchnia jakaś jest. To dobrze. Salon też jest, tylko tu jakoś nakopcone czymś.
I łóżko też jest, no to git. To aż takiego domu złego. O, kibel jest? O, jest i kibel. Dobra, to domek nawet niezły. I jedziemy opłacić rachunek za auto. Tylko żeby nie zabierał mi tego auto. Ochroniarz, zawieziesz mnie do Simeona? Dobra, widzowie. Jedziemy do Simeona, Simonsa. U tego, co wypożyczam auto. Dobra, widzowie, dojeżdżamy do Simona, Simeona, nie wiem jak on się nazywa. Ale do tego zioma, co u niego wypożyczamy. Jakiś motor tylko jest. Poczekasz, ochroniarz tu? A, idzie za mną, dobra. Dobra, widzowie, już widzę go. Tu jest, schowany. Siemano.
Dzień dobry.
Ja przyszłem zapłacić za to auto.
Dobrze, dobrze. Mogę jeszcze zobaczyć?
Tylko go nie ma na parkingu, ale jak... No, na parkingu.
Jak to go nie ma?
No bo w naprawie jest lekkiej.
W jakiej naprawie?
Bo się troszkę zepsuło, bo wjechali we mnie.
Jak to no? Czy my naprawiamy auta?
No jecha. No, my naprawimy lepiej.
No jak to?
No tak to. Co mnie bijesz ty? Dobra, uciekamy stąd. Widzowie, co tu się odwaliło? Prawie go, chyba go zabiliśmy, ale kurde. Dobra, nie wiem, jedź do tego, do kasyna. Dobra, widzowie, dojeżdżamy do kasyna. I oby ten szef gdzieś tu był. Dobra, zadzwonię do niego. Halo, szefie, gdzie jesteś?
Halo?
A, tu widzę cię, dobra. Bo jest problem.
Jaki?
Co szefowi się stało, że szef taki pobity? Dobra, to później.
A.
Bo auto musisz szybko stuningować i wyciąć GPS-a, dobra? Nawet ci mogę nawet zapłacić ci mogę.
Dobrze, dobrze. Nie, nie, nie. Na koszt firmy wszystko.
O, to dobrze. Bo się odwaliło, ale to później, bo za długo by opowiadać. To na kiedy będzie? Na dzisiaj jeszcze będzie? Dałoby się, czy...
Tak, tak. Powinno dać.
O!
Tylko muszą być części.
To gdzie są, szefie, te części?
I w takich ciężarówkach one mają nazwę Good, ale nie pamiętam co dalej.
A. O,
Ochroniarz, musisz już jechać?
chyba tak.
Musi, musi.
No to jedzie. Dobra, czekaj, nara! <laughs> Dobra, to jedziemy po te części?
Tak, tak.
Dobra, to czyim autem?
Moim.
Dobra, widzowie, ten szef nagle jakąś ciężarówkę wyczarował. Siedliśmy. Znaczy ona stała tu, to nie wiem. Jedziemy po części. Szefie, a daleko to?
Kawałek.
A to nie... A szefa będzie szef otwierał? Bo tu nowy salon jest, on też na sprzedaż.
Pewnie ta.
To dobrze. Dobra widzowie, widzimy się, jak dojedziemy po te części. Daleko szef jeszcze?
Jeszcze kawałek.
Dobra. Stuningujemy to auto, to nie ma... Nie będzie ciula w mieście. Dobra, to mam nosić.
Tak, tak.
O, bo jak ja chcę, a szef mi tylko stuninguje. Dobra, tu jest jakiś silnik, to wezmę go. Dobra, wykręcony. Szybko do ciężarówki biegniemy. Dobra, dobra widzowie, spakowane wszystko, wyjeżdżamy stąd. Jedziemy w końcu do tego warsztatu i będę miał w końcu swoje auto, nie będę nic musiał płacić. Dobra, to jak nic się nie stanie, to widzimy się przy kasynie. Ktoś za nami jedzie. I strzela w nas. Dobra, nielegalną bronią trzeba postrzelać. Gorzej jak moje rzeczy na... To my braliśmy przecież od jakiegoś Araba te rzeczy. Kurde. Kurde, trafić nie mogę. Dobra, widzę, już prawie nie żyje. Ile on ma? O, dobra. Szefie, jedź szybciej. Jeszcze policja nas goni. <coughs> Szefie, kto to był, wiesz? Bo ja nie.
Nie wiem.
Araby, od których ty żeś brał to wszystkie rzeczy na auto.
Pewnie tak.
A to w ogóle twoje złomowisko czy tych Arabów?
Tych Arabów.
A. Dobra, to widzowie, chyba się nic nie stanie. Jedziemy do kasyna. Dobra, widzowie, dojechaliśmy. Szef w ogóle już nie wiem, on Formuła 1 bieg. Zobaczcie, jak oni nam postrzeliwali to auto. Szefie, naprawisz se to. Przecież ty mechanikiem. W ogóle masz chyba nowy ten. Nowy warsztat.
Tak, tak.
Widzę. Dobra, wypakowywujemy te rzeczy. Widzimy się, jak wypakujemy, bo to nudne będzie.
2,000 years later.
Dobra, widzowie, biegnę już do tego salonu. Musiałem sam przyjść tu. A gdzie jest moje auto? Siema, szef, gdzie jest? Bo słyszałem, że auto już jest gotowe do odbioru.
Tak, tak. Ono za chwilę przyjedzie.
A gdzie jest?
Mój pracownik za chwilę z nim przyjedzie. Dostałem przed chwilą telefon, że się rozchorował. Trzeba po niej iść.
A daleko jest stąd?
Kawałek.
To idzie szef, ja za szefem będę szedł.
Oby to auto było ładne. Na tym parkingu widzę już je.
Tak, tak.
Widzowie. Widziałem już te auto. Tu ślady nawet ktoś im palił klapka. O kurde, szefunciu, ale auto, że się odpicował. Fele jakie, spoilerek nawet. Gorzej jakie rozwalę, ale...
Nie, to na koszt firmy ci je naprawię.
A ile mam zapłacić za nie?
Nic, nic.
O, to
Tak jak mówiłem, na koszt firmy.
miły szef jest. To już nie ma szef dla mnie dzisiaj żadnych tych.
Nie, już dzisiaj nie.
Dobra. To dzięki za furę, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Ty widzowie, jakie to... Ty jak pyrka sobie. Czego? A przód napęd nadal. A ciekawe, czy szybkie, czy takie. Widzowie, a nie no. Klatkę nawet założył. Jak za darmo, to uczciwa cena. Ło. Dobra, na pewno nie jest aż takie wolne. Dobra, jedziemy szybko do domu. Właśnie, ja mam blisko dom tego. Salonu. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Dziękuję, że obejrzeliście cały, jak obejrzeliście. Byłem ja i żegnam się znowu ja. Nara.